Agnieszka Wolny-Hamkało, fleszmob. Zaśpijmy dzisiaj, będzie fajnie. Zaśpijmy specjalnie. Udajmy gorączkę, udajmy malarię, olejmy awizo, zignorujmy dzwonki, grajmy zaginionych, tylko troszkę martwych. Zaśpijmy zupełnie. Dzień dniem bez nas zróbmy. Bez nas się obejdą te ważne spotkania, te straszne wypadki. Zaśpijmy dzisiaj. Nie mówmy już nic. Czytała Anna Gajewska. Wolnelektury.pl. Zostań naszym przyjacielem.